Stowarzyszenie Przeszłość Przyszłości organizuje zbiórkę darów pod hasłem Razem dla Rodaków ze Wschodu, z których przygotuje paczki świąteczno-noworoczne dla polskich rodzin mieszkających na Ukrainie w Latyczowie i Kamieńcu Podolskim. Zbierane są przede wszystkim produkty z długim terminem przydatności, artykuły higieny osobistej, a także książki z polską literaturą piękną, książki dla dzieci, przybory szkolne i maskotki.
Razem dla Rodaków ze Wschodu, kolejna charytatywna akcja Stowarzyszenia Przeszłość Przyszłości. Tak naprawdę akcja, która odbywa się dzięki Państwu, dzięki obywatelom, dzięki naszym kolegom, przyjaciołom, instytucjom kultury, instytucjom, placówkom oświatowym. Zbieramy dary różnego rodzaju, przede wszystkim żywność z długim okresem przechowywania, zbieramy środki higieny osobistej, książki z polską literaturą i misie przytulanki. To wszystko w tym miejscu będzie sortowane, sprawdzane daty ważności, a następnie pakowane w jednakowe paczuszki, które w grudniu planujemy wywieźć na Ukrainę. Tym razem jest to Latyczów i Kamieniec Podolski. W Puławach zbiórka trwa w Biurze Obsługi Ruchu Turystycznego. Jest ono czynne codziennie od poniedziałku do piątku, od godziny dziewiątej do szesnastej. Zachęcamy do przynoszenia produktów, prosimy o wsparcia. Puławskie szkoły również jak zwykle, możemy na nich liczyć, włączyły się. Teraz trwa zbiórka, zwożenie tych darów. Także działamy i zachęcamy do wspierania naszych rodaków. Do końca tego miesiąca, czyli do końca listopada. Zapraszamy, a następnie poinformujemy Państwa o gali. Zaprosimy do Pałacu Czartoryskich, gdzie jest takie uwieńczenie tego przekazania, tej zbiórki, tego wszystkiego, co tutaj się dzieje dla wolontariuszy, dla instytucji, które biorą w tym wszystkim udział, bo będzie poświęcenie tych paczek, będzie odsłonięcie jednej z tych paczek, a następnie pierwsze sto paczek tego samego dnia już powędruje na Ukrainę. Kolejne spakujemy do busów i pojedziemy razem z nimi.
Akcja Razem dla Rodaków ze Wschodu współfinansowana jest z Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.